Don't you worry, I already know we're going to win. I've got plenty of experience, you can be sure of that.
Bardzo fajne wyposażenie, system kontroli ognia, staba i turbo eksperymentalne. Co ja uważam o tym czołgu? Uważam, że on jest za wolny, więc musi być turbo. Ma bardzo długi czas celowania. No i stabilizację taką sobie. Więc system kontroli ognia, staba, super. Reset gry pomógł, dziękuję. A proszę bardzo, Archanioł. Do usług. Cieszę się, że okazałem się pomocny. Bardzo odważnie, kurde, ale ciśnie. Uhuhuhu. Jagoda <laughs> Gąkiewicz na szczęście się odbił. Zwariowane tempo bitwy. Ależ tutaj dynamicznie kolega zaczyna tą walkę. Weszły 3 na 4. Multi, przed chwilą miałem aktualizację WGC. O! Zobaczę zaraz. Czy czytałem Chłopców z Placu Broni? Tak. A na ile bym tą książkę oceniał? To krótkie było strasznie jakoś, pamiętam. To nie była jakaś długa. Jeszcze też film pamiętam, że oglądałem w szkole. Puściła nam nauczycielka. Ale na ile? Nie jestem od oceniania książek. <laughs> Ładnie tego lwa sfarmiłeś, ale arta dokucza. Kurde, ciśniesz? Ej, tempo twoje jest chore. Co zrobił Baczat? Spadł. Odważnie tutaj na konika Jagodę. Na szczęście koń długo ładuje, więc nie zebrałeś drugiej pesteczki. Bardzo dobrze tam potem złapałeś bicie na garnek. Patrzcie, jak ten czołg ma mało amunicji. Naprawdę, tutaj ammo się szybko potrafi skończyć. Jagoda to nie jest problem, bo on ładuje. Tutaj idealnie wejdzie. Ha! Żartowałem, widzowie, taki żarcik.
Nie wiem, czemu to nie weszło. Ja lubię żartować z was, widzowie, no. Czemu to nie weszło? Jagoda strzeliła. Możesz ją zabić. Tylko Gonkiewicz też strzelił. W lufę strzeliłeś.
Penetrated them. You failed your audition.
Jedna. Oj, już ogryzek.
Take that shell. The track's fixed. Move on. Track's up and running. Let's roll.
Bokiem są panowie. Raz.
Take that.
Mierzy, mierzy, no to jest problem. Tutaj arta może cię w każdej chwili skończyć. Jesteś tak ustawiony, że arta może ci pierdyknąć. Nie może bohater wyjechać, jest na strzał. Strzelił. Bum. Bum, pięknie. Przodowanko. Burask macie na hita, na szczęście odbił się. Cześć, Rodna. 8000. W każdej chwili może być nasz koniec, wystarczy splash od arty. Willy Mieli, nie oglądałeś filmu dzisiejszego. Wrócił codzienny prezent. Dzisiaj wrócił. Ta buraska na górce jest trudna do złapania. Nie masz takiego dobrego podnoszenia lufy.
No tu Toro może wyjechać, może. T57 niestety nie ma tak twardej wieży, żeby to odbić. Jeśli dobrze przymierzy Toro. Tracimy sojuszników, jesteś sam z Artą i Leopardem. No to, że bohater stoi tutaj, to nie jest błąd. No nie może wyjechać na Toro moim zdaniem. Jeśli on jest... Okej, teraz mógłby. Teraz on się obróci na Leoparda, teraz może. Mając wiedzę, gdzie jest Toro i że nie mierzy, może. Dobra, boom. Boom, ale za nisko. Chcesz mu gąskę za bardzo zdjąć. Ale niepotrzebnie, bo... Nie musiałeś mu zdejmować gąski, miałeś go na magazynek. No ale dobra. Leopard skończył. Zostało ja Buraska i dwie arty. Buraska jest na 3 strzały. Jeśli pojedzie do przodu bohater, arty go zabiją, musi się wycofać. Dobra decyzja. Musisz jakoś zaskoczyć tą Buraskę, wiem jak to brzmi. To raczej Buraska zaskoczy ciebie. W końcu jest Buraską, ale zobaczymy. Zostawiasz artę bez osłony. No i arta padła od Buraski. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. To znaczy, fakt, że jesteś za wrakami, może cię ocalić. Jest arta, macie na hita. Na szczęście spudowała. Dwa pociski nie wystarczą na Buraskę. Chyba bym włączył reload. Dobra decyzja, bo nie zabije Buraski i tak dwoma pociskami. To za mało, widzowie. Jest Buraska za 0. Odbiła się, bardzo fajnie skontował wieżę bohater i jest Buraska porobiona, ale jest jeden mały problem, mały szkopuł. Została francuska arta. Francuska arta, która ma 490 HP, a mamy 400 alfy.
Kupiłem paczki za 4 ziko, dostałem AAT. Super. Dycha za obligacje. Jaka? Wykrzyknik obligacje komenda. Na masę. Uwaga. W ruchu strzelił! Ja pierniczy, ja bym się bał. Nie trafił! Z tylu <laughs> metrów, co za nowy! Boże! <laughs> O kurna, ściga cię, on ma magazynek. <laughs> On ma magazynek. O kurna. Ej. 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 Jakim to trzeba być rakiem? Jezu, jakim to trzeba być rakiem, żeby tak zagrać? Najpierw nie trafił ci w mordkę z 50 metrów. Naprawdę, nie, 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 widzowie, to jest za dużo. To jest dla mnie za dużo, ja nie mogę uwierzyć, z kim on zagrał. Piękny wynik. Druga biegłość, medale, 11 tysięcy. Siema pan Seiger, pięknie. Bitwa zapewniła nam zdecydowanie emocje.